A jak pamiętamy, Karol Nawrocki powiedział, że nie mógł przekazać pieniędzy, dlatego że to byłoby niebezpieczne dla pana Jerzego. Aleksandra Gajewska, czy sprawa mieszkań jest wyjaśniona według pani?
<laughs> Pani redaktorko, szanowni państwo, którzy jeszcze tutaj z nami trwają. No, czyli od początku trwania tej kampanii ja mam absolutne przekonanie, że Nawrocki to jakiś typ spod ciemnej gwiazdy, że to jest jakaś szemrana osobowość, oszust, który wyłudził i wykorzystał słabszą osobę. Mamy kwestię mieszkania pana Jerzego, mamy kwestię apartamentów z muzeum, mamy te niewyjaśnione kwestie dotyczące znajomości z półświadkiem i to jakby wystawia mu ocenę. I Nawrocki w tej debacie nie zrobił absolutnie nic. Nie powiedział nic. Nie odpowiedział na żadne pytanie, które zmieniałoby to wrażenie, że jest takim człowiekiem, że jest niewarty oddania na niego głosu, że nie był w stanie zająć się jedną starszą osobą i jak ma zamiar zająć się Polską, Polkami i Polakami. Miał ten taki szyderczy uśmieszek, który jasno wskazuje na to, tak, jestem decyzją prezesa, wiem, kto mnie wprowadził na tę scenę, wiem, z kim będę musiał się za to rozliczyć. Nie ma darmowych lunchy, on wie, jak wysoka jest tego cena.
Sławomir Mentzen, który jest kandydatem na urząd prezydenta Konfederacji, powiedział, że ta sprawa jest obrzydliwa. Czy pani europoseł się zgadza ze Sławomirem Mentzenem, że ta sprawa mieszkania jest obrzydliwa?
No ja już powiedziałam w jednym z wywiadów, że uważam, że ona jest po prostu wątpliwa moralnie, natomiast ja, pani redaktor, wolałabym porozmawiać o moim kandydacie na prezydenta, którym jest Sławomir Mentzen i który poradził sobie świetnie i który sobie świetnie poradził w tej debacie, która trwała niemiłosiernie długo, była momentami niezwykle nudna.
No to było pytanie Sławomira Mentzena.
Moim zdaniem wypadł najlepiej w porównaniu do Rafała Trzaskowskiego, który miałam wrażenie, że nawet nie chciało mu się udawać, że jest liderem sondaży i praktycznie zasypiał na tej debacie.
Jak słyszał, że można dawać klapsa dzieciom, nie dziwię się jego minom.
Nie miał absolutnie...
Nie dziwię się jego minom.
Rozumiem, że pani Biejat jest przeciwna klapsom dzieciom, za to popiera wstrzykiwanie chlorku potasu w serca małych dzieci w łonie matki.
Myślę, że jednak wszystkie autorytety są przeciwne.
Rozumiem, że pani też to popiera.
Wszystkie autorytety są
Wszystkie
Pani
za tym, żeby
autorytety są
poseł, już
wstrzykiwać chlorek
przeciwne. Nie, są
niejednokrotnie
potasu, tak?
przeciwne temu, żeby nie bić dzieci.
się spiłyśmy na temat, niejednokrotnie spiłyśmy się na temat praw kobiet na antenie TVN-u.
To nie jest wychowanie, to jest ranienie dzieci.
Proszę nie kazać mi powtarzać sytuacji 23 roku.
Czy pani jest za biciem dzieci, czy nie, pani posłanko?
Może sobie pani
Pani redaktor,
Klaps tak, czy nie?
ponownie wystawić świadectwo.
nie jestem za wstrzykiwaniem chlorku potasu.
No ale pytanie
Ja pytam o bicie
Pani
jest o bicie dzieci.
dzieci.
Nie jestem za wstrzykiwaniem chlorku potasu w serce dziecka, które mogło żyć
Pytam o bicie dzieci. Joanna Mucha.
Czy można?
poza łonem.
Joanna Mucha.
Ja myślę, że Szymon Hołownia bardzo celnie zapytał Karola Nawrockiego o to mieszkanie i bardzo celnie ripostował, bo Karol Nawrocki odpowiedział, że to jest kwestia teczek, z których coś wycieka. Na co Szymon Hołownia powiedział, z mojej teczki nic nie wycieknie, bo nic w niej nie ma. Powiedział, że to, Nawrocki powiedział, że to jest aktualna wersja, na co Szymon Hołownia celnie Ripostował, że no właśnie aktualna, no bo ta wersja aktualna zmienia się tak naprawdę czasami z godziny na godzinę, więc myślę, że to było naprawdę bardzo mocny fragment tej debaty w wykonaniu Szymona Hołowni. Ale ja bym chciała też przy okazji powiedzieć, że to jest taka narracja o tym, że coś wyciekło, że coś służby pokazały. Proszę Państwa, gdyby Karol Nawrocki na początku kampanii ujawnił swoje oświadczenie majątkowe, to nic nie musiałoby wyciekać. To są wszystko rzeczy, które powinny były być jawne od samego początku.
Ja chciałam zaprotestować, ponieważ nic nie wyciekło, nic nie wyciekło, tylko to była praca dziennikarzy, a Karol
Chciałbym się jednak odnieść, bo widzę, że wszyscy zajmują się Karolem Nawrockim, wszyscy się go boją.
No,
Nawrocki w czasie debaty na
Którzy to taką pracę
ale zaczęło się od tego, że Karol Nawrocki powiedział nieprawdę w debacie.
pytanie...
No.
Oczywiście, powiedział, mam jedno mieszkanie.
powinni wykonywać. Oczywiście, że
Ale to, panie pośle, bo pan zaczął opowiadać tę historię i powiem szczerze, znaczy to był naprawdę przełomowy pomysł Karola Nawrockiego, żeby w debacie, zapytany o dość kluczową sprawę ostatnich tygodni, powiedzieć, nie odpowiem, ale nagrałem filmik w internecie.
Skłamał, powiedział, że ma jedno mieszkanie.
Znaczy, no nie wiem, jak można stracić taką okazję, żeby wytłumaczyć Polakom sprawę, o której wszyscy mówią od kilku dni.
To nie jest utrata okazji.
Ale przepraszam, myśmy obejrzeli to, więc wykonaliśmy tę pracę, bo państwo oglądali, mówię, nasi widzowie
10 minut oglądaliśmy.
To pokażcie państwu może widzom, bez komentarza, tylko żeby obejrzeli.
oglądali debatę. Ale to ja powiem.
A no właśnie, a może...
Ale to ja powiem, bo mam przed sobą ten tekst. Mogę panu zacytować, bo to jest bardzo ciekawe. On mówi w pewnym momencie, Karol Nawrocki, ze względu na chorobę alkoholową pana Jerzego i areszt, ustaliliśmy, że 120 tysięcy złotych za to mieszkanie wykazane w akcie i potwierdzone przez Jerzego, żeby przez następne lata kwotę tę sukcesywnie przeznaczać na utrzymanie mieszkania i doraźne wsparcie życiowe Jerzego. No i teraz w akcie notarialnym jest napisane wyraźnie, że on zapłacił. Teraz tu mówi, że nie zapłacił. Ale nigdzie w tym filmie, nigdzie Karol Nawrocki nie mówi, kiedy zapłacił. W ogóle nie pada to sformułowanie. Mówi, w grudniu 2024 udałem się do niego z życzeniami, nie zastałem go w domu. To się wcześniej zdarzało. Rozumiem, że to jest odpowiedź na pytanie, a dlaczego jak już pan poszedł i go nie było w domu, to czemu pan go nie zaczął szukać? No czyli przez rok jest zobowiązanie, którego autentyczność potwierdza Karol Nawrocki.
Bo chodzi...
W 2021 zobowiązuje się do regularnej, stałej opieki nad panem Jerzym, po czym przyznaje, że był u niego w grudniu, czyli przez rok nie wie, co się z nim dzieje.
I nie wie, że był w DPS-ie.
Panie pośle, niech pan przeprosi.
Panie...
To wynika z tego filmu.
Teraz pan Bogucki. Dobrze, pan Bogucki.
Niech pan przeprosi, niech pan nie tłumaczy, bo tu nie można tego wytłumaczyć.
Możecie państwo przeprosić za tą nawałnicę, niestety też niedomówień, półprawd, czasami kłamstw, bo ten dokument, którym państwo się posługujecie, to nawet pan Piasecki, a także dziennikarka w radiu w likwidacji mówiła, że jest dokumentem ze służb, czyli zostało popełnione przestępstwo.
Pan poseł.
Ten dokument jest z ankiety bezpieczeństwa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i ten dokument nigdy nie powinien wyjść, więc zostało
Kto to mówi?
Ale zaraz.
popełnione przestępstwo. Więc w konsekwencji aparat
Ale jest prawdziwie czy nie? Ale zobowiązał się Karol Nawrocki czy nie?
państwa zobowiązał się, bo o tym powiedział. Aparat państwa dzisiaj jest uruchamiany.
No. I wypełnił to zobowiązanie?
Panie redaktorze, ja pana słuchałem, prosiłbym jednak, żebym też mógł się wypowiedzieć. Więc służby specjalne dzisiaj są używane przeciwko Karolowi Nawrockiemu i dokumenty z tajnych akt wyciekają do dziennikarzy. To jest jeden fakt. Drugi fakt.
A dlaczego te służby nie zadziałały, mając tę wiedzę za waszych czasów?
Ale szanowni państwo, państwa jest kilkoro, ja spokojnie słucham, nigdy nie przerywam. Po drugie, pan wspomniał, panie redaktorze, o tym filmiku. Wszystkich telewizów TVN-u, TVN24 zachęcam, żeby Nie poprzestawać tylko na tym skrócie, tylko żeby obejrzeć cały ten filmik. Tam są na przykład listy pana Jerzego, który prosi o pomoc, który dziękuje za tę pomoc Karolowi Nawrockiemu i wtedy nie było tam tych polityków, którzy dzisiaj podobno są tak empatyczni wobec pana Jerzego. Wtedy był tylko Karol Nawrocki, który zapewnił mu dach nad głową i który, znaczy jaką narrację?
Przepraszam, chciałam przerwać tę pana narrację i powiedzieć, przepraszam bardzo,
No pani mnie pyta, jak to wygląda, a pani przerywa, bo jest to niewygodne, pani redaktor.
nie proszę pana, chciałam tylko powiedzieć, że pan Jerzy był od wielu miesięcy w DPS-ie, o czym pan Karol Nawrocki nie wiedział i nie potrafił się dowiedzieć, a dowiedzieli się, przepraszam, a dowiedzieli się o tym, przepraszam, gdyby pan mi nie przeszkadzał, a
No ja chcę powiedzieć o tym, co jest prawdą. Bo pan Jerzy, bo gdyby ten filmik pani zobaczyła, to wiedziałaby pani, że ten filmik... No ale pani, to pani prowadzi narrację, która jest nieprawdziwa.
proszę pana, dowiedzieli się dziennikarze, że pan Jerzy jest w DPS-ie.
Proszę panią.
Wystarczyło godzinę, żeby się dowiedzieli. To pan Karol Nawrocki w czasie debaty skłamał i powiedział, że ma tylko jedno mieszkanie i od tego się zaczęło, jak każdy Polak. Teraz pan Trela.
Karol
Teraz pan Trela.
Nawrocki odpowiedział tak, jeszcze jeżeli mogę się odnieść do tego.
Ale nie, proszę się już nie
Nie, pan Trela teraz.
Odpowiedział w ten sposób, dlatego,
odnosić, dlatego że panie pośle,
Nie, teraz pan Trela.
że cały czas w tym mieszkaniu przebywał pan
pan reprezentuje, panie
Nie, no niech pan nie
Jerzy,
pośle,
żartuje.
płacił za to mieszkanie i
Tomasz Trela.
ekipę z
utrzymywał go w tym mieszkaniu.
Jak utrzymywał?
PiS-u, która jest ekipą oszustów.
Tomasz Trela.
Przemysław Czarnek kłamał, Jarosław Kaczyński kłamał i kłamie Karol Nawrocki. Dzisiaj miał szansę przed milionami Polek i Polaków wyjść i powiedzieć albo przepraszam, źle zrobiłem, to był mój błąd, nie myślałem, że będę kandydował na prezydenta, dlatego tak się zachowałem, albo mógł wyjaśnić tę sprawę.
Panie pośle, no. Ale jaki błąd?
Nie zrobił ani jednego, ani drugiego. Dzisiaj cała Polska po raz kolejny zobaczyła, że decyzja Jarosława Kaczyńskiego, pan Nawrocki, jest oszustem. Zaczęło się oczywiście od pytania pani marszałek Biejat na poprzedniej debacie. Pan Karol Nawrocki skłamał i kłamie każdego dnia bardzo konsekwentnie. Co mówił Jarosław Kaczyński w ostatni piątek? Że oświadczenie jest najprawdopodobniej sfałszowane. Wychodzi dzisiaj w poniedziałek Nawrocki, mówi nie, oświadczenie jest prawdziwe. W 2025 roku
Który funkcjonariusz służb wam to przekazał? Który z ABW? Czy z innej służby?
Karol Nawrocki od 12 miesięcy nie wie, gdzie jest jego podopieczny.
Niech pan powie, panie pośle.
Każdy obywatel, który opiekuje się osobą, która jest schorowana,
Może ten, który podsłuchiwał pana Brejzę, to może ten funkcjonariusz.
No to nie wiem, z kim ma pani kontakt, pani redaktor.
starsza, każdego dnia interesuje się, co się z nią dzieje. Czy nie brakuje mu pieniędzy, czy nie brakuje mu na leki. On nawet od roku nie był w stanie stwierdzić, gdzie on jest.
Szanowni państwo, ten szalony atak na Karola Nawrockiego potwierdza tylko to, że Karol Nawrocki może wygrać i wygra te wybory, jeżeli Polacy tak zdecydują.
Nie, to nie jest szalony atak. To jest szalony atak na oszusta, który chce zostać prezydentem kraju. Oszusta, który chce zostać prezydentem kraju.
I ten wściekły atak na Karola Nawrockiego jest tylko tego potwierdzeniem.
Jeśli tak zdecydują.
Natomiast dzisiaj największym przegranym, jest kilku przegranych tej debaty. Największym przegranym jest oczywiście Rafał Trzaskowski, zaspany, zblazowany, niemrawy, nieodpowiadający na pytania, który nie odpowiedział również na pytanie Karola Nawrockiego dotyczącego tego, dlaczego skierował pozew jako Urząd Miasta wobec rodziny z sześciolatkiem. Nie odpowiedział na to pytanie, tylko zasłonił się sądem. To miasto skierowało pozew o eksmisję tej rodziny sześciolatka. Dlaczego państwo o to nie pytacie? Dlaczego nie pytacie o dziką reprywatyzację wtedy, kiedy szefową Trzaskowskiego była Gronkiewicz Walc i tutaj czyściciele kamienic i czyściciele kamienic szaleli w Warszawie.
Proszę pana, Wydaje mi się, że teraz jest rok 2025.
Dlaczego nie pytacie o tych wszystkich, którzy byli na Komisji Zdrowia i nie dopuściliście ich do głosu?
2025.
Dlaczego pytacie o jedno mieszkanie, a nie pytacie o dziesiątki, setki mieszkań?
Ale panie pośle, ja powiem. Ja powiem, na czym
Ale jakie
Setki mieszkań wtedy,
polega różnica.
mieszkanie?
kiedy Trzaskowski... No, panie redaktorze, wie pan, dlaczego skierowało miasto
Przepraszam, ja
Panie
stołeczne Warszawa pod
państwu
pośle, ale
zarządem
chciałam...
ja odpowiem.
Trzaskowskiego pozew o
Ja odpowiem.
To jest
eksmisję tego sześciolatka?
Ja powiem.
Ale pan
debata, kto ma zostać
Panie pośle, znaczy
No to jest debata o tym właśnie. To jest o tym debata.
prezydentem. To jest debata o tym.
nigdy przed wyborami w Polsce nie wydarzyło się coś takiego jak historia mieszkania Karola Nawrockiego. Znaczy zasięgi tej historii w ciągu 4 dni sięgnęły prawie 1,5 miliarda. Znaczy
Państwo
Ale tu nie chodzi...
nie było na dwa, ale panie pośle, ja dalej panu powiem.
cały czas rozmawiacie o jednej sprawie.
Czy Rafał Trzaskowski przyjął to mieszkanie dla siebie? O którym pan mówi?
Ale czy to jest dobre, że prezydent Warszawy, wielkiego miasta, eksmituje rodzinę,
Ale nie, panie, ale moment, moment, przepraszam. Panie pośle, ale dlatego ta historia jest tak
Nie
gdzie jest sześcioletnie dziecko,
niezwykła dla obywateli Rzeczypospolitej,
eksmituje, nie jest to prawdziwa
kieruje pozew,
że kandydat na prezydenta oto ma mieszkanie pana, który
wypowiedź.
za które zapłacił mieszkanie w
bał się bezdomności. Przepraszam,
Nie zapłaci.
którym?
ale właśnie,
Nie
Mieszkanie...
Nie
zapłaci.
ale
Ale skąd państwa
zapłaci.
czy Karol Nawrocki kiedykolwiek odpowiedział na pytanie, kiedy zapłacił
wiedza? Przepraszam bardzo. Skąd państwa wiedza?
Sam Karol
za to mieszkanie?
Karol Nawrocki odpowiedział u pana redaktora Rymanowskiego, że zapłacił za to mieszkanie w ratach.
Ale odpowiedział,
I to powiedział, można to odsłuchać.
zapytany o przelewy, powiedział, nie pokażę przelewów.
Nie. Nie.
Ale szanowni państwo, czy kto inny oprócz TVN-u,
Proszę pana.
Ale pan brnie,
Ale przepraszam
oprócz służb i oprócz
pan sobie nie
bardzo.
dzisiejszego obozu władzy kwestionuje to?
pomaga.
Były dwie strony tej umowy.
Ale nawet Karol Nawrocki to kwestionuje.
Były dwie strony. Nie, no panie redaktorze, to jest
No tak.
Przepraszam bardzo, czy
nieprawda. To jest nieprawda.
No
w akcie notarialnym można kłamać, czy nie można kłamać? A okazuje się, że w akcie notarialnym było napisane, że dostał 120 tysięcy,
Strony oświadczają do aktu notarialnego.
Strony oświadczały, ale okazuje się, że nie fałszywie oświadczyły te strony.
przekazał. A potem... No właśnie, no właśnie.
Strony się umawiają co do tego, jak będą realizować swoje zobowiązania
No nie.
Nie, strony oświadczyły, że zostały przekazane pieniądze.
wobec siebie. I Karol Nawrocki te zobowiązania przez wiele lat realizował, bo nie mieszkał w tym mieszkaniu, nikogo tam nie wprowadził
Pan...
A tego nie ma w akcie
Ale panie pośle,
innego, nie czerpał korzyści z tego
notarialnym w ogóle.
Mówimy
można napisać w akcie notarialnym, że strony będą się rozliczały na przestrzeni 10 lat.
mieszkania i zapewniał dom i dach nad głową temu człowiekowi.
Ja myślę, że to jest naprawdę przepiękny case.
Szanowni państwo, ja rozumiem, że możemy cały czas mówić o Karolu Nawrockim. Mnie to nawet cieszy, bo to pokazuje, jak wściekły jest atak ze strony mainstreamu i ze strony dzisiejszego obozu władzy. Natomiast możemy nie mówić o eksmisjach w Warszawie, możemy nie mówić o czyścicielach kamienic, możemy nie mówić o kwestiach Bodnara, możemy nie mówić o siedlisku pana Hołowni, o wielu innych sprawach możemy
Atak jest adekwatny do tego, co zrobił pan Nawrocki. O właśnie, świetnie. Właśnie o
Ale panie pośle,
nie mówić.
tym chciałam powiedzieć, jeśli
Możemy zajmować się
właśnie,
mogłabym.
tylko i wyłącznie doktorem
ale
przepraszam, Joanna Mucha w sprawie siedliska.
Karolem Nawrockim. Dlaczego? Dlatego, że według was może wygrać te wybory.
Jeśli mogłabym, będę chętnie, chętnie odpowiem. Oczywiście, jeśli chodzi o siedlisko, to ono było od wielu lat wpisywane do oświadczenia majątkowego marszałka Hołowni. Ale to jest właśnie dokładnie ta metoda. Ja się cieszę z tych ostatnich kilku zdań, które pan wypowiedział, bo to jest pisowska metoda manipulowania, czyli jeśli jest problem i nie jesteście w stanie powiedzieć, że to jest, że po prostu jest oszustem, że jest zwykłym oszustem i
Ale w jakim zakresie oszustem? Dlaczego pani używa takich sformułowań?
wściekłość tego ataku, który jest sformułowany w stosunku do Nawrockiego, wynika z tego, co on zrobił, bo to jest coś nieprawdopodobnego.
Przeszkadza pan, teraz pani Mucha.
W polskiej polityce nie było nigdy człowieka, który by zrobił coś tak obrzydliwego.
I dzisiaj wy szukacie siedliska, afery reprywatyzacyjnej, szukacie opiekunkę, atakujecie, robicie wszystko, szukacie 15 różnych
Ale co takiego zrobił obrzydliwego? Proszę powiedzieć, co zrobił. Ale co zrobił? To, że utrzymywał tego człowieka przez wiele lat i płacił na jego utrzymanie i dach nad głową, to jest według pani
Ale w ciągu
tematów, żeby
obrzydliwe? To jest
ostatniego roku go
odwrócić
obrzydliwe?
utrzymywał, kiedy był w
To jest
temat,
DPS-ie?
obrzydliwe?
żeby nie przyznać, że wasz kandydat
W DPS-ie go utrzymywał?
Panie redaktorze, pan mówi, że pan oglądał to.
jest zwykłym oszustem.
Oglądał ten filmik Karola
I niech mnie pan
Przepraszam
Nawrockiego.
ten tekst.
bardzo, czy widzieli państwo rozmowę z panią z DPS-u?
I zna pan te cytaty z listów, gdzie jest bardzo życzliwa relacja, gdzie Karol Nawrocki pomaga temu człowiekowi, gdzie ten człowiek mu de facto dziękuje.
Przepraszam bardzo, panią z DPS-u.
Nikogo wtedy nie było.
Ale w DPS-ie mu pomaga?
I przez wiele lat Karol Nawrocki spłacił to mieszkanie, pomagał temu człowiekowi.
Można pani, można.
Ten człowiek może do dzisiaj do tego
Komu spłacił?
Jeszcze jedno zdanie chciałem
Komu spłacił?
mieszkania wejść, a dokument, który pan
powiedzieć.
Przepraszam.
ma, jest ewidentnym działaniem ze strony służb, czyli
Ale panie pośle, ale przepraszam.
Ale prawdziwy czy
dzisiejszego obozu władzy.
Historia jest taka, że
nieprawdziwy?
Obozu władzy.
Prawdziwy?
Czy to dobrze, że służby się włączają?
Prawdziwy? Ale czy to jest prawdziwy
Przemysław Czarnek
Ale już odpowiedziałem.
dokument?